Welcome to the jungle.
Nie jesteś zmęczony, dawaj. Ale fajnie.
Cześć, witam wszystkich w dżungli. Słuchajcie, niedługo pewnie będą biegi przeszkodowe w takim terenie.
Uhu!
Na pewno będzie wspinanie się po lianie. Mamy tutaj akurat taką piękną pod ręką. Jak to zrobić? Niestety nie da się opleść jej tak jak liny, no bo nie jest taka plastyczna. Dlatego stajemy stopami z dwóch stron, mocno zaciskamy i wtedy się podnosimy. Znowu, z dwóch stron. Oczywiście to jest obuwie sportowe na taki bieg. I do góry. Hop. I jak najwyżej.
Szpagat.
Dobra, schodzimy w taki sam sposób. Hop.
Hmm. Teraz wyzwanie dla Runmageddonu. Muszą zrobić lianę.
Is that your boyfriend?
Yeah.
You're lucky.
<laughs> Thank you.
What an animal.
<laughs>
What an animal. Good job.
Woohoo! <laughs>
You're in really good shape.